Jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon, jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja. I jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik minuty pierwszego gola w meczu pomiędzy Lechem Poznań i Jagiellonią Białystok. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla. Pierwszy mecz to włoska Serie A i mecz Spezii z Cagliari. Obie ekipy pilnie potrzebują punktów, aby bronić się przed spadkiem. Spezia nie wygrała od pięciu spotkań z rzędu, jednak w czterech z pięciu ostatnich meczów u siebie strzelała gola, włącznie w starciu z Milanem. Z kolei Cagliari pokazuje niezłą formę na wyjazdach, gdzie ograli innego Beniaminka Crotone dwa do zera i zremisowali dwa do dwóch z Sampdorią. W listopadzie obie drużyny mierzyły się ze sobą i widzieliśmy remis dwa do dwóch. Mamy więc pełne podstawy do tego, by zakładać w tym meczu B T T S A. W drugim meczu Liga Portugalska Sporting Lizbona wydaje się już być nieuchwytny, jednak za jego plecami trwa zażarta walka o drugie miejsce dające Ligę Mistrzów. Najbliżej celu F C Porto, do którego jednak zaledwie punkt traci Braga, a trzy oczka Benfica. Dlatego mecz z Portimonense na wyjeździe jest dla Smoków niezwykle ważny. Trzy punkty zdobyte w tym starciu pozwolą dłużej cieszyć się przewagą i z pewnością ją powiększyć, gdyż w ten weekend bezpośredni mecz między sobą zagrają właśnie Braga z Benficą. F C Porto musi wykorzystać taką szansę, grając z zespołem z dołu tabeli i z którym wygrali wszystkie poprzednie dziesięć bezpośrednich spotkań. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.